Quiz time, kociaku.
O Boże, znowu to samo. Czuję, że zaraz wywołasz jakąś kłótnię o byle co.
Nie będzie tak, skarbie. A więc, gdybym umarła, znalazłbyś sobie kogoś innego?
Łatwe pytanie. Nie.
Źle. Jak mógłbyś żyć beze mnie? Czy to znaczy, że wcale mnie nie kochasz?
Dobra, jak uważasz?
Następne pytanie. Jeśli poszedłbyś do Lidla, a ja dałabym ci listę zakupów i nie napisałabym na niej czekolady, to czy kupiłbyś mi ją mimo wszystko?
Kupiłbym ci więcej niż czekoladę. Może nawet kwiaty.
Jak śmiesz?
Co?
Powinieneś mnie zabrać ze sobą. Zostawiłbyś mnie samą w domu, niepilnowaną? A co gdyby ktoś się włamał i mnie porwał? Jesteś moim obrońcą i opiekunem, zapomniałeś?
Te pytania są niemożliwe. Kończymy w tym momencie.
Nie kończymy jeszcze. Czego się najbardziej boisz?
Boję się stracić ciebie?
Ko? Jak możesz tak powiedzieć?
Co jest nie tak tym razem?
Dałeś na końcu znak zapytania. To oznacza, że nie jesteś pewien, czy naprawdę się boisz mnie stracić. Powinieneś być przerażony na samą myśl o tym, że mnie stracisz.
Dobra, zrozumiałem. Jestem przerażony na samą myśl o stracie ciebie.
Dobra, dalej. Co jest twoją najcenniejszą rzeczą?
Ty?
Źle. Nie jestem rzeczą, ani też przedmiotem.
Dobra, teraz ja mam pytanie.
Nie, to tak nie działa. Ja zadaję pytania. Ty odpowiadasz, ale tym razem ci odpuszczę.
Wiesz, że uczę się sztuczek magicznych, prawda? Chcesz zobaczyć jedną z nich?
Jasne. Co to za sztuczka?
Puf, jesteś singelką.